Cry, cry, babies, cry babies, magic tears. The world of friendship and magic adventures. Cry babies.
Uwielbiam spa. Nic nie działa na mnie. Ach, bardziej odprężająco. Wow, co to jest?
To klejnoty! Najnowszy trend od Influpets.
Hej, to jest Peggy V, największa gwiazda ze wszystkich Influpets. Chciałabym mieć tyle gracji, co ona.
Ma świetny styl.
I najlepszy klejnotowy fryz.
Pora odwiedzić Fabia i Fabię. Może opowiedzą nam o tym trendzie.
Tak, ale bez pośpiechu. Zrelaksujcie się.
Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody.
VIP Pets, VIP Pets, baw się tak jak VIP Pets. Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten głos to sztos! I love VIP Pets!
Nowy super trend klejnoty.
Nie zdałam egzaminu. Mam 8 punktów.
To nie tak źle, brawo!
Egzamin na prawko na motocykl składa się z 20 pytań i większość dotyczy spraw technicznych. Jak sprawdzić poziom oleju?
Przypomniało mi się, że musimy sprawdzić poziom oleju w naszym herwagonie.
Wujku, nie przeszkadzaj!
Wybacz, po prostu stresuję się naszym gościem. O! Ja obiecuję, że już nic nie powiem.
Hejka! Co słychać, Fabio?
Peggy V! No nareszcie! Tak.
Tak! Nie zmieniłeś się, odkąd robiłeś fryzurę Queen Pet.
A ty wyglądasz coraz piękniej.
Kocham twój styl, Peggy V. To jest prawdziwe dzieło sztuki.
Tak, wiem! To jest wręcz klejnostyczne. Klejnostyczne? To będzie niezły hit!
Ulepszymy ten fryz, prawda, Fabia?
A? O nie, to zbyt kuszące. Może lepiej pójdę się pouczyć w herwagonie.
Wow,
to prawdziwa Peggy V!
Hej, Peggy! Poznaj Nilę, Juliet, Gwen, Lady Gigi i Maję, czyli VIP Pets.
Hejka, VIPpets! Miło mi was poznać!
To dla nas zaszczyt!
Co myślicie o moim stylu? Te piękne klejnoty to Celestyny!
Są piękne!
Też chcę takie!
Jak ty to robisz?
Jak to jest być Influpets? Jak tworzysz nowe trendy?
VIP Pets, pamiętajcie, spróbujcie wyluzować.
Czy to twoi followersi?
Masz sporo powiadomień.
Bo za 10 minut mam bardzo ważne wydarzenie na przedmieściach, więc... Chwila, moment! To już zaraz! O nie, spóźnię się!
O nie! Nie martw się! Zrobimy ci fryzurę w herwagonie.
No to w drogę!
Najpierw pomóżcie mi spakować wszystkie gadżety. Lokówki, grzebienie, farby, no i olej. Olej dla herwagonu. Pośpieszcie się!
Hej! Ta tubka to farba czy olej? Dziewczyny? Słyszycie mnie? To pewnie olej.
Przed podróżą należy sprawdzić poziom oleju.
Peggy zaraz spóźni się na występ.
Ale nie zdążyłam jeszcze nawet przeczytać jednego rozdziału. Ha? Ha? A, ja wysiadam.
Nie mamy czasu. Na szczęście twój wujek ma wszystko pod kontrolą.
Hej, pet followersi! Mamy malutkie opóźnienie, ale bez obaw! Niedługo się zobaczymy!
A w sprawie egzaminu nie martw się. Zaraz wszystkiego cię nauczę. Wystarczy, że będziesz obserwować, jak świetnie prowadzę.
Ach, przed znakiem stopu musisz się zatrzymać.
Wiem o tym. Dlaczego nie chcę odpalić?
Silnik wydaje dziwne dźwięki.
Brzmi jak powinien.
Jasne.
Hej, kochani, słuchajcie! Zepsuł się nasz herwagon, więc utknęliśmy w miejscu.
Tylko bez paniki. Razem na pewno go naprawimy. Spróbuj wyluzować.
Nie ma żadnych uszkodzeń. Na dole też chyba w porządku.
A może chodzi o rurę wydechową? No cóż, nie widzę nic dziwnego.
Spróbuj odpalić auto, wujku. Brzmi, jakby nie mogło oddychać.
Rety, Nila, masz świetny makijaż. Do twarzy ci w zielonym kolorze.
Co? Skąd? Mam zielone oko?
Zielone? Już wiem! W silniku jest zielona farba, ale skąd ona się wzięła?
Ja myślałam, że to olej. Wybaczcie mi. <laughs>
Wujku, musimy pozbyć się farby z silnika. Dobrze, jeszcze odrobinę. Świetnie, tak trzymaj! Spróbuj dodać więcej gazu.
Tak!
Nie!
Ups, Nila. Fabio na pewno to naprawi.
Ale Peggy, spóźnisz się na swój występ.
Wiem, ale... Są rzeczy ważniejsze. Proszę, Nila, to dla ciebie. Za twój spokój ducha i za bycie dobrą przyjaciółką.
To klejnot? Dla mnie? Och, dziękuję. Mogę się znowu zrelaksować.
Wow, aż nie mogę się napatrzeć, tak pięknie błyszczy.
Możesz uczesać Nilę, jeśli chcesz. Wiem, że masz sporo nauki.
Patrz na to, 20 punktów. Dzięki przygodzie z Herwagonem przerobiłam całą mechanikę. No i zdałam egzamin.
Idealnie. W takim razie ruszamy w drogę. Ty zrobisz dziewczynom fryzury, a ja będę prowadził.
Purpurate Style.
Wyglądasz świetnie, podoba mi się.
Mam pomysł! Powiesz coś do kamery?
Hej! Sprawdźcie mój nowy styl. Wyglądam jak influpet.
Wybacz mi, Peggy V. Kompletnie nie znam tej okolicy i chyba przez to się zgubiliśmy.
W porządku, dam znać moim followersom. Bardzo mi przykro, ale nie dotrę na występ. Naprawdę próbowałam i dzięki VIP Pets nawet całkiem nieźle się przy tym bawiłam. Fanom spodobała się moja dwugodzinna relacja na żywo. To chyba moje najdłuższe i najfajniejsze nagranie. Dziękuję, VIP Pets! <laughs>
Czas wracać do domu.
Czekajcie chwilę. Gdzie my jesteśmy? Wygląda ciekawie. Wow!
Tu jest pięknie. Kocham neony, ale ktoś nas chyba obserwuje.
Och tak! Już pamiętam! Jesteśmy w...
I love VIPpets!
W poprzednim odcinku.
<laughs> Witajcie!
Chciałabym mieć tyle gracji, co ona.
Proszę, Nila, to dla ciebie!
To klejnot! Najnowszy trend od Influpets.
Gdzie my jesteśmy?
Kocham neony, ale ktoś nas chyba obserwuje.
Och tak! Już pamiętam! Jesteśmy w... O rety! A więc to jest Cat Town!
Wow, ale super! Wszystko tu jest neonowe. Jest tu jasno jak w dzień.
Chyba przesadzasz. <laughs>
Ha? Lepiej już wracajmy.
Dopiero przyjechałyśmy! Chodźcie! Znam fajne miejsce!
Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody.
VIP Pets, VIP Pets, baw się tak jak VIP Pets. Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni.
Ten włos to sztos! I love VIP Pets! Yeah!
Witajcie w Cat Town.
Tu jest niesamowicie. Wow! Nic nie widzę. Fabia, gdzie jesteś?
Hej, VIP Pets, chodźcie za mną! To jedno z moich ulubionych miejsc. Uliczka z ramen. Ramen! Za chwilę wrócę!
To jest zapach...
Hej, ty!
Kota!
Skąd masz ten klejnotowy styl? Od Peggy V?
Tak, to nasza bliska przyjaciółka. Też kiedyś będziemy Influpets, tak jak ona.
Przyjaciółka? Ha, jasne.
Te kluski były pyszne.
Wow, to Peggy V! Jestem twoją największą fanką. Nieprawda, bo ja nią jestem. Pora wracać.
Nie tak szybko! Oddajcie nam klejnot! Jest na naszym terytorium.
To klejnot Nili, dostała go od Peggy V.
Hey, the gym is ours. We rock it better. Can't you see that our style is front and center? Hey, check out our hair, so colorful. Being loving and caring makes us powerful. Got 7 lives, and we are gonna risk it all. We always try with creativity and glam. Everybody knows that we will be in blue pets. We glow in the dark with neon glamorous hair. We are super fast, yeah, you'll be impressed. And we know that we are destined for success. We are going to fight for the gem. Hey! Run, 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 gotta run, run, run. We will be the coolest and the best in town. Run, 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 gotta run, run, run. We will be the first to cross the finish line. Got the style, we glow even in the dark. We're gonna show the world what we got. Yeah, we will take the gem 'cause it belongs to us. For your information, we'll give you innovation. We are gonna beat all your expectations. Get information, we'll give you motivation. This will be our hairstyle fascination. We should stop and listen to each other instead. We could work together and become best friends. Yeah, we're different, but we're more alike than it seems. Together we'll be stronger than you believe. Together we could be the queens. Hey! Run, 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 gotta run, run, run. We will be the coolest and the best in town. Run, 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 gotta run, run, run. We will be the first to cross the finish line. Got the style, we glow even in the dark. We're gonna show the world what we got. Yeah, we will take the gem 'cause it belongs to us. Better together, stylish forever.
Hej, wpadłam na pomysł! Jeśli chcecie zostać Influpets i zdobyć klejnot, musicie zgadnąć, jakiego gadżetu użyję podczas pokazu mody. Kto pierwszy zgadnie, ten wygra!
Ale skąd możemy to wiedzieć?
By zostać Influpet, musicie przewidywać trendy i być o krok do przodu!
Te okulary są jedyne w swoim rodzaju. Zaprojektowano je, bym mógł zobaczyć każdy włosek moich klientek.
Nie martw się, wujku. Jestem pewna, że je znajdziemy.
W internecie nie ma nic o nowym gadżecie. Przejrzałam już wszystkich Instapets.
Hejka, VIP Pets! Pomożecie nam znaleźć okulary wujka? A co wy właściwie oglądacie?
Bardzo przepraszam, nie zauważyłem pani.
Wujku, to przecież jest...
Peggy mówiła, by być o krok do przodu. Tak, ale co to właściwie znaczy?
To trudne zadanie. Czy dałabyś nam jakąś wskazówkę?
By zostać Influpet, musisz mieć swój wyjątkowy styl.
A, chodzi o plakat! Gadżet musi na nim być.
Ja tam nic nie widzę, jest za wysoko.
Myślałam, że masz lepszy wzrok. Kitty, pokaż, co potrafisz. No dalej, Kitty, dasz radę podejść jeszcze bliżej.
Zaraz wygrają. Co mamy robić?
Możemy zrobić wieżę. Wiecie, w jodze...
Musicie dać z siebie wszystko! Influpets się nigdy nie poddają! Dziewczyny, ja zaraz spadnę! Nie! Uwaga, lecę!
Waszą zaletą jest kreatywność, a naszą szybkość i zwinność. Powinnyśmy współpracować.
Nie ma mowy!
Selena ma rację. Jaki jest plan? Słuchajcie uważnie, to nie będzie łatwe.
Wyluzuj. Każdy choć raz wpadł do ścieku. Jestem tego pewna. No chodź, tym razem je znajdziemy.
Nie, to nie ma sensu. Jestem skończony.
Wieża gotowa. Wspinajcie się.
Wciąż nic nie widzę. Mam pomysł! To korona! Naszym sekretnym gadżetem jest korona!
Jesteś pewna?
Korona? Byłam pierwsza!
Nie, bo ja!
Ten klejnot jest mój!
Selena, to ty wpadłaś na pomysł, by działać razem, więc to dla ciebie.
Wow, bardzo dziękuję!
A, przeżyliśmy tyle wspólnych chwil.
Wujku, patrz!
Bardzo bym chciał, ale nie mam okularów. O, dziękuję, dziękuję z całego serca. A!
Znalazła je Selena.
Dziękuję, jak mogę się odwdzięczyć? Zrobię wszystko.
No dobrze, czy pomógłbyś mi z klejnotową stylówką?
Moonstone Style.
Tak, ta stylówka jest niesamowita!
Może zrobimy sobie selfika?
Ciekawe, jakie będzie kolejne zadanie.
Moi drodzy, nie uwierzycie mi!
Dam z siebie wszystko, by wygrać.
Poznałam psy i koty, które za sobą nie przepadają, ale jestem pewna, że będą świetnymi przyjaciółmi.
I love VIP Pets!
Hej, Peggy V! Jestem Aurora, wpadłam do Glam City, ale nikogo tu nie znam. Podpowiesz, co warto tutaj zobaczyć?
Witaj, Auroro! Znam idealne VIP Pets, które z wielką chęcią oprowadzą cię po mieście. Zaraz do nich zadzwonię!
O, to Peggy V!
Gotowe na nowe wyzwanie?
Tak! Będzie super!
Dziewczyna, która odgadnie najfajniejsze miejscówki w Glam City, zdobędzie ten klejnot.
Wow!
Przygotowałam dla was kilka wskazówek.
Tym razem zdobędziemy ten klejnot.
Najpierw udajcie się do miejsca, w którym najmodniejsze zwierzaki jeżdżą na kółkach. Tam poznacie Aurorę. Będzie wam dzisiaj towarzyszyć i razem z wami odkrywać najlepsze miejscówki w mieście. Powodzenia!
Na kółkach?
Tak powiedziała.
Więc może to jakiś parking, choć nie jestem pewna. Już wiem!
Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody. VIP Pets, VIP Pets, baw się tak jak VIP Pets. Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten włos to sztos! I love VIP Pets! Yeah!
Nowe wyzwanie.
Co robisz, wujku?
Właśnie zmieniam dekoracje w naszym salonie, ale trochę przesadziłem.
To mi przypomina święta.
Chyba wpadłam na pomysł. Może ozdobimy salon zgodnie z najnowszymi trendami. Chodźcie za mną. Patrzcie! Całe miasto z wyjątkiem nas jest ozdobione w klejnotowym stylu.
Moja siostrzenica jest najlepsza.
Dziękuję ci, wujku. Wow! Świetne ruchy. Aż zachciało mi się tańczyć. Czy jesteś Aurora? Cześć, to jest Nila, Stella, a ja Lady Gigi.
To Peggy V nas tu wezwała.
Musimy rozwiązać jej zagadki, żeby zdobyć wielki diamentowy klejnot.
My jesteśmy Selena, Mystery, Kitty i Elektra.
No nareszcie, mamy komplet!
Skąd ona to wie?
Wyzwania ciąg dalszy. Musicie znaleźć wystrzałową, imprezową miejscówkę, w której Aurora będzie się świetnie bawić.
Aurora, jakie masz hobby?
Wiecie, lubię gimnastykę artystyczną, klejnotowy styl, muzykę.
Już wiem! Zabierzemy cię do najlepszego sklepu muzycznego. To miejsce ma naprawdę świetną atmosferę.
Gdzie to jest? Pierwsze słyszę.
Chwileczkę. Gwen, potrzebna pomoc. Musimy znaleźć sklep muzyczny, w którym...
<laughs> Zadanie zaliczone! To tutaj!
Jesteśmy ostatnie.
Witam w najlepszym sklepie muzycznym w całym Glam City!
Skąd ona wiedziała?
Zasłużyłyście na przerwę! Kolejny przystanek to najbardziej relaksujące miejsce w mieście.
Prościzna, to musi być salon masażu. Skądże? Każdy wie, że kotki lubią łaskotki.
Tanie!
Hej!
Nie, tu chodzi o jogę!
Pokażę ci najbardziej relaksujące miejsce, jakie istnieje.
Nie, może to...
Nie, to przypomina Halloween, a nie klejnoty.
A, mam blokadę kreatywną.
Nie martw się, wujku. Może poszukam jakichś inspiracji na mieście.
Wow! Mam wrażenie, że latam. To niesamowite!
Moje gratulacje, VIP Pets! Wszystkie jesteście w dobrym miejscu.
Ale skąd ona to wszystko wie?
Ostatnie zadanie na dzisiaj to znalezienie najbardziej słonego miejsca w całym Glam City. Miejsca, z którego widać największy klejnot, a także najpiękniejszy zachód słońca. Aurora musi je zobaczyć.
Jeśli jest słone, to musi być jedzenie.
Może to food trucki?
Masz rację! W jednym z nich może być klejnot.
Psst, chodź z nami.
Hej, to był przecież nasz pomysł.
Czekajcie na mnie!
Znalazłam! A gdyby tak...
Te zdjęcia są niesamowite! Odzyskałem wenę. Bierzmy się do pracy.
To miał być wielki klejnot. Jakim cudem go nie widać?
Spokojnie. Mój nos znajdzie klejnoty w każdym miejscu. Ups!
Tu nie ma żadnych klejnotów. To jakaś pomyłka. Pewnie szukamy w złym miejscu.
Skoro tak, to po co tutaj w ogóle przyszłaś?
Czekajcie, może pomyślimy o tym razem. Wiecie, jakie tu są słone rzeczy?
A, już wiem. Może to nie ma sensu, ale najbardziej słoną rzeczą jest morze.
Ale w morzu nie ma żadnych klejnotów, prawda?
Może to zagadka. No a klejnot to tak naprawdę tylko przenośnia.
To zbyt skomplikowane.
Już wiem! Największym klejnotem jest pewnie słońce!
Racja! Czyli mamy morze i słońce, więc najlepszym miejscem na zachód słońca jest...
Plaża! Czekajcie na mnie!
Niesamowite! Rozwiązałyście zagadkę i na dodatek zrobiłyście to razem! Super z was ekipa! A to wszystko dzięki tobie, Auroro! Świetnie sobie poradziłaś! Bez ciebie to zadanie byłoby niewykonalne, więc to tobie wręczam klejnot.
Dziękuję!
Peggy V, skąd wiedziałaś, gdzie my jesteśmy?
To sekret Influpets!
Fabio, te klejnoty wyglądają super!
Nie ma to jak współpraca! O?
Hej, Rety, ale tu pięknie! Podoba mi się! Cały salon jest udekorowany w klejnotowym stylu.
Cześć, jestem Aurora, miło mi was poznać.
Cała przyjemność po naszej stronie.
Masz diament, cudownie!
Czy pomożecie mi z moją klejnotową stylówką?
No pewnie.
Diamond Style.
Wow, ale super! Wyglądasz wspaniale!
Dzięki, dziewczyny! Cieszę się, że mogłam was poznać.
Mamy nową przyjaciółkę!
No cóż, ona jest naszą przyjaciółką, nie waszą.
O czym ty mówisz? To nie ma sensu!
I love VIP Pets!